Witajcie. Co jakiś czas dostajemy informacje w Magurskim Parku Narodowym o rannych e, lub martwych ptakach, które uległy kolizji. E, dzisiaj dostaliśmy sygnał o myszołowie zwyczajnym, który ma uszkodzone skrzydło, prawdopodobnie złamane, nie lata. E, za każdym razem, jak dostajemy takie informacje, to staramy się pomagać, e, staramy się reagować. E, także jedziemy właśnie sprawdzić e, w otulinę Magurskiego Parku Narodowego, czy ptak, o którym dostaliśmy informację, to faktycznie myszołów zwyczajny i co najważniejsze, czy jesteśmy w stanie mu w jakikolwiek sposób pomóc. Zgodnie z nawigacją mamy dziewięćset metrów do gospodarstwa, w którym jest myszołów, któremu będziemy próbowali pomagać. To jest już gospodarstwo. Ale to jest przejazd dalej, tak?
Skręć w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Aha, tu jest jeszcze droga jakaś. Gdzieś tutaj. Jesteśmy bardzo blisko.
Słucham.
Dzień dobry, Damian Nowak, Magurski Park Narodowy. Wie Pani co, ja przyjechałem w sprawie tego myszołowa rannego, tylko nie jestem...
Jest tu pan gdzieś pod domem?
No chyba jestem, tylko właśnie nie wiem, który to dom, bo takie pomarańczowej cegły, taki to jest, czy...
No z cegły, po przeciwnej stronie jest ogród. Zaraz już wychodzę, to już będziemy gadać.
Dobrze, dobrze.
No, gdzie pan jest? O, jest pan, no.
O, to dobrze zajechałem. Widzę go, bo siedzi w narożniku. Oj, śliczny, ale takie łatwe łapanie to, to mi się jeszcze nie trafiło chyba.
Tak, poważnie?
Tak, zwykle to trzeba trochę się nabiegać. No przepiękny myszołów.
No trzeba mu no będzie coś z nim zrobić.
Spróbujemy się nim zająć. A które skrzydło? Bo słyszałem, że coś skrzydło ma.
No ze skrzydłem, bo to tak nie wiem, bo ta, no, z bliska ja nie widziałam, tylko przypuszczaliśmy, że to skrzydło pewnie, bo, no bo jak inaczej, co by mu co innego było.
Ja nie czuję, żeby miał jakąś...
Dlaczego on nie mógł sobie dać rady?
No nic to, weźmiemy go i spróbujemy go uratować. Zobaczymy, podkarmimy go trochę. Czasami na początku trzeba troszeczkę jego na siłę karmić, po prostu do dzioba im tam wkładać.
Aha, aha.
Wtedy, wtedy, no nie ma innego wyjścia.
A, no bo...
I on jak już się nauczy, przyzwyczai, że nic złego się nie dzieje, to, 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 to potem zaczyna już jeść sam. Bo już mieliśmy takie przypadki, już wiele, żeśmy takich ptaków e, odratowywali. Dobrze. Dobra, nie, nie stresujmy go, włóżmy go do kartonu.
No, dołaczka, kochany.
I trzeba go do ciemnego, żeby on po prostu się nie denerwował, jak jest w ciemno, to, to one są spokojne wtedy.
Będzie dobrze.
Możemy to jeszcze zrobić tak. Dobra. Okazało się, że myszołów ma jednak uszkodzone skrzydło. W prawym skrzydle na przedramieniu czuje wyraźne zgrubienie. Ptak troszeczkę nie podciąga go tak, jak powinien. Także musimy go oddać do lecznicy, ale ze względu na pandemię koronawirusa mamy spory problem. Ośrodek, do którego zwykle odwoziliśmy ptaki, odmówił jego przyjęcia. W związku z tym musimy go przez jakiś czas podtrzymać u siebie. Wystąpiliśmy już do zgodę do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Rzeszowie, żeby na chwilowe przetrzymywanie, czasowe przetrzymywanie chronionego gatunku. Konsultowaliśmy się już z dyrekcją i nie powinno być problemu. Także w tej chwili pokażemy Wam, jak odbywa się karmienie. A, no i ptak zyskał już swoje imię.
Drapek.
Ma na imię Drapek. Także karmimy Drapka filetem z kurczaka.
Jakby coś, to tutaj mam strzykawkę.
Świetnie sobie poradził.
Ostatni kawałeczek. Na pół?
Mhm. Na pół trzymaj.
No, trochę mniejszy.
To daj, to, to damy.
A ja to jeszcze przedrę na pół.
Karmienie zakończone sukcesem. A teraz zobaczcie kilka szybkich ujęć, jakie zrobiliśmy mu, w, kiedy sobie siedział na naszych drzewach. Jaki to naprawdę śliczny, piękny ptak.